Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
Krzysztof.
Dzień dobry.
Spokój?
Spokój.
Zapanował?
Co?
Spokój zapanował, tak?
Ale nawet zobacz, główkę położył mnie.
Tak, no. Ja widzę, no. Bo ty badyla trzymasz w ręce.
Co?
Badyla.
Nie, klucze.
<laughs> Taty klucze.
Masz o.
A jeszcze uważaj, bo będzie ci jajca jeszcze lizał.
Klucze.
Nie, on nie liże jajec.
Nie, ja, ja żartowałem.
Niedziela Boża. I tak ma być. Nie dotykaj go, Krzysiek. Odejdź. Odejdź. Weź tego kurwa patyka daj mu. Weź mi z tym patykiem, kurwa. Bo już mało brakowało mnie. Daj mi to. No daj mu to, no. Daj mu to.
Nie mam. Nie mam. Nie mam.
On nawet nie widział, jak ty wyrzuciłeś.
Nie mam. Mhm. Ej! Co ty mnie tu w dupę zaglądasz?
Fetor.
Co ty mnie w dupę zaglądasz?
Aki, ty, Krzysiek. Krzysiek. Ale jestem pod wrażeniem, masz nowy sweter. To jest Aaron i pan Krzysztof. O.
No, to niech ma, niech sobie nosi. Nie.
Zgoda między nami, Krzyśku, bo ludzie pierdolą, że pokłóciliśmy się. To ja ci, ja cię przepraszam, ty mnie przeproś. Dawaj mi tu rękę, raz, dwa.
Daj, daj to po ślubie.
Co, nie ma zgody? Nie ma? No to nie.
No to nie.
No to nie.
Nie.
Nie. Czyli nie ma. Nie ka...
O, już Aaron znalazł.
Ja nie nagrywam.
A czemu ty nie nagrywasz?
Aaron, zostaw to.
A co ty, kurwa?
Zostaw to mnie!
Jesteś...
A tak nie ma reklam to.
No bo ci, kurwa, ludzie pozgłaszali.
No to nie zgłaszają, to niech będą mnie oglądać. I w dupie mam ich.
Krzyśku. Proszę zwrócić mi pieniądze za, za ten.
Proszę mnie pieniądze za ten.
O. Tak. Tak to.
Ty, ty masz, ja mam. <laughs> Ja mam więcej, zobacz. Proszę mnie tu.
<laughs> O, dobrze, dobrze wypala.
Zobacz.
Gówno wypaliło, kurwa, na kiblu i spodnie wypaliło.
Nie, nie.
To... Jak nie? Tobie też i mi.
Ale chuj, warto było.
Nawet mnie dziu dziureczkę.
Dzisiaj deski nie będziemy zakładać, tak?
Na, nawet mnie dziu dziureczkę wypaliło.
Krzysiek, Krzysiek, Krzysiek! Dzisiaj deski nie będziemy zakładać, jest niedziela.
Nie. Nie.
Jutro to zrobimy.
Chodź. Ej! To nie wolno tam zaglądać. Nie wolno. Powiedziane i koniec.
No, <laughs> krzyczy na mego pieska kochanego, moje, moje serduszko to, tak. Lubisz takie psy?
Co?
Ogólnie lubisz psy, nie?
Położy, położył się.
No.
Poło.
Pies to jest przyjaciel.
Tak, człowieka, tak?
No.
Ty miałeś, ile miałeś psów?
Ja miałem cztery.
Ostatni był jaki? Nero ten, tak? Wilk.
Tutaj?
No, wilk.
Nero.
To wilk, tak?
Nie, Azor. Azor był.
A to wilk był, tak?
Nie, jeszcze malutki był piesek.
No jaki kurwa malutki, jak ty chodziłeś z nim, kurwa, do połowy ciebie był.
To Nero był do połowy.
A, Nero, no tak. Azor to, dobra, Azor to swoją drogą. Ale on był ładny, ty.
Co, Azor?
A moja ma dwa pieski.
Słucham?
Ta moja kobieta z Warszawy to ma dwa pieski.
A jakie ma? Jakiej rasy?
A ja nie wiem, nie pytałem się.
Ale ty, Krzysiek, kurwa...
Ale w centrum Warszawy mieszka, przy pałacu tym.
Tak?
Tak.
To, co ja widziałem, tak?
Tak. A, ma, a drugi ma, y, ma dom gdzieś na poboczu Warszawy, tylko tam remont robił. Mówię, tam, tam remont zrobił, to
Pewnie, pewnie pieniędzy potrzebuje.
nie ma. A teraz chce kupić Mercedesa dwa tysiące jeden rocznik za trzydzieści pięć tysięcy.
O, ktoś do mnie dzwoni, zaraz odbierzemy. Dobry, Krzysiek.